Cichy chłopak opryszkowie nie wiedzieli, że jest mistrzem krajowym jiu-jitsu. Mateusz Orłowski poprawił swoje grube okulary i spuścił głowę, idąc korytarzami liceum imienia Marii Skłodowskiej-Curie. W wieku piętnastu lat był idealnym celem dla każdego prześladowcy. Chudy do tego stopnia, że wydawał się kruchy, zgarbiona postawa sprawiała, że wyglądał na jeszcze mniejszego niż był, a nieśmiałość graniczyła z patologią. Co gorsza, był nowym chłopakiem, który przybył z innego miasta zaledwie trzy tygodnie temu. Nikt w liceum imienia Marii Skłodowskiej-Curie nie wiedział, że pod tą kruchą powierzchownością kryje się mistrz Polski juniorów w brazylijskim jiu-jitsu. Mateusz trenował od szóstego roku życia, prowadzony przez ojca, byłego zawodnika międzynarodowego, który zaszczepił synowi nie tylko dyscyplinę techniczną, ale także surową filozofię. Sztuki walki służą do obrony, nigdy do zastraszania lub szukania konfrontacji. Ej ty, chudzielcu! Głos Kacpra Nowaka rozległ się na korytarzu. Gdzie myślisz, że idziesz? Kacper, siedemnastoletni, był typowym szkolnym opryszkiem, krępy z wygolonymi bokami i prezencją, która onieśmielała zarówno uczniów, jak i niektórych nauczycieli. U jego boku jak zawsze stało dwóch popleczników. Dawid Jankowski, prawie tak duży jak Kacper, ale z mniejszą inicjatywą, i Szymon Kozłowski, chudy, ale z wyrazem twarzy emanującym złośliwością. Mateusz nie odpowiedział. Szedł dalej, przyciskając książki do piersi, czując, jak przyspiesza mu puls. Nie ze strachu, ale z wysiłku powstrzymywania instynktów. Mówię do ciebie, idioto, nalegał Kacper, blokując Mateuszowi drogę szybkim ruchem. Inni uczniowie, przechodzący przez korytarz, odwracali wzrok lub dyskretnie się oddalali. Nikt nie chciał być następny na liście Kacpra. Chcę tylko iść na lekcję, wymamrotał Mateusz, próbując ominąć Kacpra. Silna ręka popchnęła go na szafki. Uderzenie rozległo się echem, ale Mateusz ledwo drgnął. Lata przyjmowania rzutów na matach utwardziły jego ciało bardziej, niż sugerowała jego sylwetka. Kiedy do ciebie mówię, patrz mi w oczy, rozkazał Kacper. Czy oprócz tego, że jesteś chudy, jesteś głupi? Śmiech Dawida i Szymona towarzyszył drwinom. Niektórzy uczniowie obserwowali kątem oka, inni udawali, że nie zauważają, co się dzieje. Mateusz podniósł wzrok. Jego oczy, powiększone przez grube okulary, nie zdradzały strachu. To chwilowo zbiło Kacpra z tropu. Proszę, puść mnie, powiedział Mateusz ze spokojem, który jeszcze bardziej zirytował jego prześladowcę. Słyszeliście to? Proszę. Kacper naśladował jego głos, czyniąc go piskliwym i drżącym, choć głos Mateusza był doskonale stanowczy. Wyglądasz jak mała dziewczynka. Mateusz wziął głęboki oddech. Przypomniał sobie słowa ojca. Prawdziwą sztuką jest wiedzieć, kiedy nie walczyć. Ominął Kacpra i poszedł dalej. To jeszcze nie koniec, chudzielcu, usłyszał za plecami. Dopiero zaczynamy się poznawać. W ciągu następnych tygodni życie Mateusza w szkole stało się ciągłym stanem czuwania. W stołówce Kacper i jego przyjaciele przypadkowo wylewali na niego jedzenie. Na wychowaniu fizycznym był ostatni wybierany do drużyn i pierwszy, który otrzymywał zgubione piłki. W toaletach osaczali go, aby zabrać mu pieniądze lub po prostu popchnąć na ściany. Nauczyciel historii, pan Andrzej, wydawał się być jedynym, który coś zauważał, ale ograniczał się do potrząsania głową z rezygnacją, jakby to było nieuniknione częścią życia szkolnego. Większość innych uczniów zachowywała tchórzliwą neutralność, obawiając się, że staną się następnym celem, jeśli okażą sympatię Mateuszowi. Tylko Anna Wiśniewska, dziewczyna z jego klasy biologii, posyłała mu pełne współczucia spojrzenia i czasami siadała z nim podczas lunchu, choć ledwo wymieniali słowa. W domu Mateusz kontynuował swoje codzienne treningi. Dwie godziny każdego popołudnia w małym dojo, które jego ojciec urządził w garażu. Tam, wśród rzutów, dźwigni i duszeń, znajdował spokój, którego odmawiano mu w szkole. Jego ojciec zauważał jego napięcie, ale Mateusz upierał się, że wszystko jest w porządku. Wiesz, że możesz mi o wszystkim powiedzieć, prawda? Powiedział mu pewnego wieczoru, gdy ćwiczyli techniki kontroli na ziemi. Wiem, tato, odpowiedział Mateusz, wykonując idealne podcięcie, aby odwrócić pozycję. Po prostu się dostosowuję. Incydent, który wyznaczył punkt zwrotny, miał miejsce w czwartek po południu. Mateusz był na tylnym dziedzińcu szkoły, w nieco odosobnionym miejscu, gdzie zwykł siadać i czytać podczas przerw. Kacper i jego przyjaciele pojawili się nagle, otaczając go. Spójrzcie, kto tu jest! Mol książkowy! Wykrzyknął. Kacper, wyrywając mu książkę z rąk. Co czytasz, bajki o księżniczkach? To była książka o historii jiu-jitsu. Ironia nie umknęła Mateuszowi, który po prostu wyciągnął rękę. Oddaj mi ją, proszę. A co? Rzucił wyzwanie. Kacper, przeglądając książkę z pogardą, zanim rzucił ją na ziemię i podeptał. Mateusz poczuł ukłucie gniewu. Ta książka była prezentem od jego dziadka. Wstał powoli, kontrolując oddech, jak go nauczono. Po prostu mi ją oddaj i zakończmy to. Trzej prześladowcy wybuchnęli śmiechem. Słyszałeś to, Dawid? Chudzielec myśli, że może nam rozkazywać, powiedział Kacper, popychając Mateusza z siłą. Tym razem Mateusz się nie cofnął. Pozostał stanowczy, co wywołało przebłysk zaskoczenia w oczach Kacpra. Wygląda na to, że kotek pokazuje pazurki, wtrącił Szymon, zbliżając się groźnie. To, co nastąpiło, było szybkie i upokarzające. We trzech otoczyli go, popychali między sobą jak piłkę i w końcu przewrócili na ziemię. Kacper usiadł mu na piersi, unieruchamiając go, podczas gdy Dawid i Szymon trzymali go za ręce. Wyjaśnimy sobie coś, robaczku, wysyczał Kacper, zbliżając twarz do twarzy Mateusza. W tej szkole jesteś nikim, rozumiesz? Nikim. Mateusz mógłby ich obalić w ciągu kilku sekund. Prosty most, aby zdestabilizować Kacpra, dźwignia na nadgarstek, aby uwolnić się od Dawida, podcięcie, aby zneutralizować Szymona. Wizualizował wszystko w swoim umyśle, jak sekwencję ruchów doskonale schoreografowanych, ale powstrzymał się. Zamiast walczyć, spojrzał prosto w oczy Kacpra i powiedział: kiedyś tego pożałujesz. To nie była groźba, to była spokojna pewność, która chwilowo zbiła Kacpra z tropu. Grozisz mi, idioto? Kacper spoliczkował go, powodując, że okulary Mateusza wyleciały w powietrze. W tym momencie Mateusz podjął decyzję. Do tego momentu doszedł. Nie zniesie więcej znęcania się. Następnym razem odpowie. Nie po to, by się zemścić, ale po to, by ustanowić granicę, której nigdy nie należało przekroczyć. Tej nocy, podczas kolacji, jego ojciec zauważył zadrapania na jego twarzy i połamane okulary. Mateusz, co się stało? Zapytał z mieszaniną troski i podejrzeń. Po raz pierwszy od początku problemów Mateusz był szczery. Opowiedział mu wszystko o Kacprze i jego przyjaciołach, o tygodniach ciągłego znęcania się, o tym, jak powstrzymywał swoje umiejętności ze strachu przed wyrządzeniem krzywdy, z szacunku dla zasad, które mu wpojono. Jego ojciec słuchał w milczeniu, a jego wyraz twarzy stawał się coraz poważniejszy z każdym szczegółem. Synu, powiedział, w końcu, nauczyłem cię, że sztuki walki służą do ochrony, a nie do szukania zwady, ale nauczyłem cię także o szacunku i godności. Nikt nie ma prawa cię tak traktować. Więc Mateusz zawiesił pytanie w powietrzu. Nie, mówię ci, żebyś walczył, wyjaśnił jego ojciec. Mówię ci, żebyś się bronił. Jest różnica. Użyj tylko tego, co konieczne, aby zrozumieli, że nie jesteś łatwą ofiarą. Nic więcej. Mateusz skinął głową, czując dziwną mieszankę ulgi i determinacji. W końcu mógł zakończyć tę sytuację na własnych warunkach. W ciągu następnych dni coś się zmieniło w sposobie, w jaki Mateusz poruszał się po szkole. Nie chodził już zgarbiony ani nie unikał spojrzeń. Stał wyprostowany z cichą pewnością siebie, która nie umknęła uwadze. Anna, dziewczyna, która czasami siadała z nim podczas lunchu, była pierwszą, która to zauważyła. Jesteś inny, zauważyła, gdy dzielili stół w stołówce. Bardziej obecny. Mateusz wzruszył ramionami z lekkim uśmiechem. Powiedzmy, że podjąłem kilka decyzji. Plotki o pobiciu, którego doznał na tylnym dziedzińcu, rozeszły się lotem błyskawicy, ale zamiast wyglądać na pokonanego, Mateusz okazywał spokój, który zbijał z tropu tych, którzy spodziewali się zobaczyć go upokorzonego. W piątek tego tygodnia, podczas lekcji wychowania fizycznego na sali gimnastycznej, Kacper postanowił, że nadszedł czas, aby przypomnieć Mateuszowi o jego miejscu. Nauczyciel wyszedł na chwilę, aby odebrać telefon, pozostawiając uczniów ćwiczących koszykówkę. Ej, chudzielcu, zawołał Kacper, zbliżając się z piłką w rękach. Widzę, że ostatnio jesteś zbyt pewny siebie. Myślisz, że dlatego, że raz cię pobiliśmy, spłaciłeś już swój dług? Mateusz, który siedział na trybunach, wstał powoli. Nie chcę problemów, Kacper, powiedział wyraźnym głosem, wystarczająco głośno, aby wszyscy usłyszeli. Po prostu daj mi spokój. Cała stołówka wydawała się wstrzymywać oddech. Nikt nie odzywał się tak do Kacpra Nowaka. Słyszeliście to?
Kacper rozejrzał się, szukając aprobaty swojej publiczności. Robaczek chce, żeby go zostawić w spokoju. Dawid i Szymon zajęli już strategiczne pozycje, blokując wszelkie drogi ucieczki. Powinieneś go posłuchać, wtrąciła Anna z boku, zaskakując wszystkich, w tym siebie. Zamknij się, warknął Kacper, nie patrząc na nią, skupiony całkowicie na Mateuszu. Zobaczymy, czy po dzisiejszym dniu nadal będziesz taki odważny, robaczku. Kacper rzucił piłką z siłą prosto w twarz Mateusza. To, co nastąpiło, wprawiło wszystkich w osłupienie. Płynnym ruchem, który wydawał się prawie przypadkowy, Mateusz uniknął piłki, która przeleciała tuż obok jego policzka. Ale nie tylko unik zrobił na wszystkich wrażenie. Chodziło o sposób, w jaki się poruszał. Z precyzją i oszczędnością ruchów kogoś, kto trenował przez lata. Kacper zamrugał, chwilowo zdezorientowany. Następnie wściekły, że mu się nie udało, rzucił się na Mateusza z zaciśniętymi pięściami. Nauczę cię szacunku, Karle. To, co nastąpiło, było tak szybkie, że wielu ledwo mogło przetworzyć to, co widzieli. Kiedy Kacper wyprowadził pierwszy cios, Mateusza nie było już tam, gdzie powinien być. Lekkim krokiem w bok pozwolił, aby pięść Kacpra przeleciała obok. W tym samym ruchu złapał wyciągnięty nadgarstek opryszka i wykorzystując własny impet Kacpra, rzucił go czysto przez ramię. Kacper, ważący prawie dziewięćdziesiąt kilogramów, poleciał w powietrzu jak kartka papieru, zanim wylądował ciężko na plecach. Uderzenie pozbawiło go tchu, ale nie miał czasu na dojście do siebie. W jednej chwili Mateusz był nad nim, kontrolując go dźwignią na ramię, którą doprowadził do granicy, nie raniąc go. Puść mnie, ty skór! Zaczął Kacper, ale przerwał okrzykiem bólu, gdy Mateusz wywarł nieco większy nacisk. Posłuchaj mnie uważnie, powiedział Mateusz ze spokojem, który kontrastował z sytuacją. Nie jestem twoją ofiarą. Nie jestem niczyją ofiarą. To kończy się dzisiaj. Dawid i Szymon, oszołomieni, zrobili krok naprzód, aby pomóc swojemu przywódcy, ale Mateusz powstrzymał ich spojrzeniem. Jeśli zainterweniujecie, złamię mu ramię, ostrzegł. I uwierzcie mi, wiem dokładnie, jak to zrobić. Coś w jego tonie, w technicznej precyzji, z jaką utrzymywał Kacpra w bezruchu, powiedziało im, że nie blefuje. Cała sala gimnastyczna była w absolutnej ciszy. Nikt się nie ruszał, nikt nie mówił. Słychać było tylko ciężki oddech Kacpra i sporadyczne jęki, gdy próbował się uwolnić bezskutecznie. Rozumiesz, co ci mówię? Naciskał Mateusz. To kończy się dzisiaj. Tak, tak, puść mnie do cholery, ustąpił. W końcu Kacper, jego twarz zaczerwieniona upokorzeniem, tak samo jak wysiłkiem. Mateusz zwolnił go powoli, cofając się ostrożnie, gotowy do odpowiedzi, jeśli Kacper spróbuje jakiegoś podstępu. Ale opryszek ograniczył się do wstania, pocierając ramię z grymasem bólu i niedowierzania. Kim ty do cholery jesteś? Wymamrotał, patrząc na Mateusza, jakby widział go po raz pierwszy. Jestem chłopakiem, którego znęcasz się od tygodni, odpowiedział Mateusz, poprawiając okulary. A także jestem czarnym pasem jiu-jitsu, mistrzem Polski trzy lata z rzędu, nawiasem mówiąc. Szmer przebiegł przez salę gimnastyczną. Nagle wszystko pasowało. Spokój, z jakim Mateusz znosił znęcanie się, sposób, w jaki się poruszał, jego odporność fizyczna, która wydawała się przeczyć jego szczupłej sylwetce. W tym momencie wrócił nauczyciel wychowania fizycznego. Patrząc zdezorientowany na scenę przed sobą, Kacper Nowak, postrach szkoły pocierający ramię z wyrazem porażki. Mateusz Orłowski, nowy i nieśmiały chłopak stojący na środku sali gimnastycznej z postawą emanującą pewnością siebie i reszta uczniów w absolutnej, prawie pełnej czci ciszy. Co się tu dzieje? Zapytał nauczyciel. Nikt nie, odpowiedział od razu. Następnie ku zaskoczeniu wszystkich odezwał się Dawid. Nic, proszę pana, po prostu lepiej poznawaliśmy Mateusza. Nauczyciel spojrzał na przemian na Mateusza i Kacpra, przeczuwając, że coś ważnego mu umknęło. W końcu postanowił nie nalegać. Dobrze, wracajcie do ćwiczeń. Nowak, jeśli boli cię ramię, idź do pielęgniarki. Kacper pokręcił głową, zbyt dumny, aby przyznać, że potrzebuje pomocy medycznej. Zamiast tego odszedł w kierunku szatni, a za nim Szymon. Dawid jednak został jeszcze chwilę, patrząc na Mateusza z mieszaniną szacunku i ciekawości, zanim poszedł za swoimi przyjaciółmi. Reszta dnia upłynęła w dziwnym stanie zawieszenia. Uczniowie, którzy byli świadkami incydentu na sali gimnastycznej, nie mogli przestać o nim mówić, ale kiedy Mateusz przechodził w pobliżu, rozmowy ustawały. Nie był już niewidzialnym chłopcem. Teraz wszyscy na niego patrzyli. Niektórzy z podziwem, inni z szacunkiem, niektórzy nawet z nową formą strachu, ale nikt już nie patrzył na niego z litością lub pogardą. Anna dogoniła go, gdy wychodził ze szkoły tego popołudnia. To było niesamowite, powiedziała, idąc obok niego. Dlaczego nic nie mówiłeś? Dlaczego pozwalałeś im tak cię traktować przez tygodnie? Mateusz wzruszył ramionami. Mój ojciec zawsze mówi, że sztuki walki służą do obrony, a nie do zastraszania. Nie chciałem używać tego, co wiem, przeciwko nim, ale w końcu to zrobiłeś. Nie, w końcu się broniłem. Jest różnica. Anna skinęła głową, rozumiejąc. Szli w milczeniu przez chwilę, aż zapytała. Myślisz, że teraz dadzą ci spokój? Mam nadzieję, odpowiedział Mateusz. Nie szukam problemów. Nigdy ich nie szukałem. W następny poniedziałek atmosfera w szkole zmieniła się radykalnie. Kiedy Mateusz wszedł, zauważył spojrzenia, szepty, ale nie były już wrogie. Niektórzy chłopcy nawet pozdrawiali go skinieniem głowy, uznając jego obecność w sposób, w jaki nigdy wcześniej tego nie Robili. W stołówce, ku jego zaskoczeniu, Dawid podszedł do jego stołu. Mateusz napiął się instynktownie, ale drugi chłopak podniósł ręce w geście pokoju. Mogę usiąść? Zapytał z niepewnością nieprzystającą do niego. Mateusz skinął głową ostrożnie. Kacpra dzisiaj nie będzie, poinformował Dawid, siadając naprzeciwko niego. Jego ramię jest w gorszym stanie niż się wydawało, a jego duma, cóż, nie chciałem go skrzywdzić, wyjaśnił Mateusz. Wiem, mógłbyś mu zrobić o wiele większą krzywdę i tego nie zrobiłeś. Dawid spojrzał na niego z prawdziwą ciekawością. Dlaczego? Mateusz zastanowił się nad pytaniem, ponieważ nie chodzi o oddawanie bólu za ból. Chodzi o wyznaczenie granicy, o powiedzenie dość. Dawid skinął głową powoli, jakby przetwarzał nową i złożoną ideę. Wiesz, nigdy nie podobało mi się, jak Kacper traktuje ludzi, wyznał w końcu. Po prostu nie wiedziałem, jak mu to powiedzieć. Może to jest twoja szansa, zasugerował Mateusz, na znalezienie własnego głosu. Rozmowa została przerwana, gdy Szymon pojawił się w stołówce, szukając Dawida wzrokiem. Widząc go siedzącego z Mateuszem, jego twarz wyrażała konsternację i pewien gniew. Dawid skinął mu, aby podszedł, ale Szymon pokręcił głową i wyszedł z miejsca. To zajmie trochę czasu, wymamrotał Dawid wyraźnie zakłopotany. Rozumiem, odpowiedział Mateusz. W ciągu następnych tygodni życie w szkole znalazło nową równowagę. Kacper w końcu wrócił, ale coś fundamentalnego zmieniło się w jego postawie. Unikał Mateusza na korytarzach i chociaż czasami patrzył na niego z urazą, nigdy nie próbował się zemścić. To było tak, jakby po raz pierwszy w życiu znalazł kogoś, kogo nie mógł zastraszyć, a to wstrząsnęło fundamentami jego tożsamości. Dawid z kolei zaczął dystansować się od grupy prześladowców. Czasami wymieniał słowa z Mateuszem między lekcjami, a nawet usiadł z nim i Anną podczas lunchu kilka razy. A Szymon pozostał lojalny wobec Kacpra, ale bez tej samej agresji co wcześniej. Najbardziej znacząca zmiana nastąpiła jednak wreszcie szkoły. W jakiś sposób incydent na sali gimnastycznej złamał zbiorowy czar. Inni uczniowie, którzy również doświadczyli znęcania się, zaczęli mówić, bronić się. Nie przemocą, ale z nową pewnością siebie, jakby przykład Mateusza pokazał im, że można wyznaczyć granice bez stawania się tym, czego się bali. Miesiąc po incydencie pan Andrzej, nauczyciel historii, zatrzymał Mateusza pod koniec lekcji. Zauważyłem zmianę, powiedział po prostu. W tobie, w Nowaku, w całej klasie. Mateusz nie wiedział, co odpowiedzieć. Nie usprawiedliwiam przemocy, kontynuował nauczyciel, ale rozumiem potrzebę obrony. Cieszy mnie, że nie pozwoliłeś, aby to cię zmieniło. Nadal jesteś tym samym rozważnym chłopcem, tylko że teraz inni też to widzą. Mateusz był zaskoczony tym niespodziewanym uznaniem. Dziękuję, panie profesorze. Nie, Mateuszu, to ja dziękuję tobie. Czasami potrzeba, aby ktoś stanął w obronie nie tylko siebie, ale wszystkich innych. Pan Andrzej uśmiechnął się lekko. Chociaż, jeśli mogę ci dać radę, Następnym razem spróbuj rozwiązać sprawy bez rzucania nikogo w powietrze. Istnieją metody mniej spektakularne. Mateusz nie mógł powstrzymać uśmiechu. Wezmę to pod uwagę. Pewnego popołudnia, gdy Mateusz ćwiczył w dojo w swoim domu, jego ojciec zapytał go, jak idzie w szkole. Lepiej, odpowiedział Mateusz, wykonując serię ruchów z precyzją. O wiele lepiej. A chłopcy, którzy ci dokuczali? Mateusz zatrzymał się, zastanawiając się. Kacper mnie unika. Dawid, myślę, że próbuje się zmienić, a reszta, reszta po prostu poszła dalej. Jego ojciec skinął głową z zadowoleniem. Wiesz, jakie jest tutaj prawdziwe zwycięstwo? Zapytał. Mateusz spojrzał na niego pytająco. Że broniłeś się, nie tracąc z oczu tego, kim jesteś. Użyłeś swojej siły, aby wyznaczyć granice, a nie dominować nad innymi. To jest esencja prawdziwej sztuki walki. Mateusz pomyślał o ostatnich tygodniach, o tym, jak zmieniła się dynamika szkoły, o tym, jak niektórzy uczniowie szukali go teraz, aby poprosić o radę lub po prostu być blisko kogoś, kto emanował spokojną pewnością siebie. Pomyślał o Annie, która teraz była prawdziwą przyjaciółką, a nie tylko kimś, kto oferował mu towarzystwo z litości. Pomyślał nawet o Kacprze i zastanawiał się, czy incydent zapoczątkował w nim jakiś proces refleksji. Myślę, że rozumiem, powiedział w końcu. Tej nocy, gdy kończył odrabiać lekcje, Mateusz otrzymał wiadomość tekstową z nieznanego numeru. Dzięki, że nie złamałeś mi ręki i za to, że nie powiedziałeś, co się naprawdę stało. Jestem ci winien. K. Mateusz uśmiechnął się lekko. Nie odpowiedział na wiadomość. Nie było potrzeby. Niektóre rzeczy lepiej pozostawić w ciszy, jako milczące porozumienie między dwiema osobami, które doszły do porozumienia poprzez konflikt. W szkole plotki o chłopaku od sztuk walki trwały nadal, stając się coraz bardziej przesadzone. Niektórzy mówili, że jest czarnym pasem w pięciu różnych dyscyplinach, inni, że startował w turniejach międzynarodowych. Mateusz pozwalał